Yo, siemano, witam was wszystkich w moim nowym filmie na kanale, w którym pokażę, jak w roku dwa tysiące dwudziestym piątym kupować, zamawiać i shipować rzeczy na Kakobuy z Kakobuy, czyli innego agenta niż C M Fans, ponieważ y, ten agent oferuje ponad y, dziewiętnaście kuponów na łączną wartość y, trzech tysięcy juanów, które możecie zgarnąć, rejestrując się z moim kodem, który jest podany i w opisie, i w linku. Po prostu właśnie pierwszym krokiem będzie zarejestrowanie się z tego linku, e, wpisanie swojego adresu, adresu e-mail, swojego hasła i po-, ten kod już powinien Wam się tutaj pojawić. Jeżeli się Wam nie pojawi, to po prostu go przepiszcie. No i wtedy dostaniecie te kupony na dziewiętnaście kuponów. Naprawdę będzie dużo zniżek i jest to bardzo fajne, dlatego ten agent jest bardzo ciekawy. Więc korzystajcie z tego, kliknijcie w link, stwórzcie sobie konto, no i przechodzimy do kroku numer dwa. Kiedy już to zrobicie, pojawicie się na swoim koncie, które będzie wyglądało tak dokładnie jak to. Tak powinno to wyglądać. Możecie przejść zawsze do właśnie swojego konta o tutaj, kliknąć centrum osobiste. Wtedy powinny Wam wyskoczyć właśnie wszystkie kupony. Widzicie siedemdziesiąt pięć dolarów, pięćdziesiąt dolarów, pięćdziesiąt dolarów, trzydzieści dolarów, trzydzieści dziewięć dolarów, których możecie używać, kiedy przekroczycie tam jakiś limit. Naprawdę, naprawdę jest to zajebiste, bo daje Wam to bardzo dużą, dużo opcji, jeżeli chodzi o właśnie te zniżki. No ale przechodzimy już standardowo do kupowania, do zamawiania przedmiotów, czyli do kroku drugiego. No i musicie znaleźć swój przedmiot. Gdzie szukać swojego przedmiotu? No, najłatwiej jest szukać go na różnych Discordach lub na spreadsheetach. Też robiłem o tym film osobny, ale ja dzisiaj Wam pokażę, jak po prostu szukać najprościej jakiegoś przedmiotu, czyli wchodzicie sobie tutaj na jakąś Chroma, na jakąś swoją przeglądarkę i wpisujecie, załóżmy, polo. Dokładnie tak wpisujecie. E, musicie sobie wpisać na przykład Kakobuy, co nie? Wpisujecie sobie Kakobuy, mm, albo wpisujecie sobie Kakobuy spreadsheet. Mm. I, i macie tutaj na przykład Kakobuy spreadsheet, tak? Wchodzicie sobie tutaj, może bierzecie sobie view on Kakobuy, przenosi Was do Kako. Mm. Tutaj musicie, że zaznaczyć, oczywiście. No i jesteście właśnie z tym na tej stronie, gdzie możecie zamawiać sobie, załóżmy, takie czapki, to są czapki zimowe, no ale już abstrahując od tego, po prostu jest to przykład. Jak widzicie, pokazuję Wam tutaj cenę, ile Was będzie kosztować sama czapka, bo na razie płacimy za czapkę, plus ile Was będzie kosztować to, żeby przesłali ją do magazynu. Minimalny zakup to są dwie sztuki, więc załóżmy, bierzemy sobie dwie sztuki e, takich czarnych czapek i klikamy sobie dodaj do koszyka. Te czapki przenoszą się do naszego koszyka, no i już będą tutaj w koszyku, więc tak szukamy naszych itemków, wchodzimy po prostu bardzo łatwo w Chroma, szukamy tego, co potrzebujemy lub w jakiś inny sposób, wszystko jest w moim innym filmie. No i potem mamy tą czapkę i musimy za nią zapłacić, tak? Więc klikamy saldo, klikamy tak, nie pytaj więcej.
Tutaj przeczytałem, zgadzam się, złożyć zamówienie, klikamy. No i tutaj możecie sobie wybrać sposób płatności. Może to być karta, może to być PayU, może to być Skrill, to jest, polecam tą płatność. PayU też polecam, no wiadomo, taki basic. PayPalem jeszcze chyba nie można, ale też to, też to będzie można w przyszłości. No ale najłatwiej jest kartą, bo jest najbezpieczniej, uważam. Płacicie tutaj, klikacie potwierdź płatność, wpisujecie swój numer karty i tak dalej. Polska, wpisujecie sobie kartę, tak, i, i wpisujecie swój numer karty i płacicie. Kiedy już zapłacicie za przedmiot, tutaj zamiast płatność oczekująca pojawi się Wam, że przedmiot zakupiony, przedmiot zapłacony, albo że przedmiot oczekuje na zakup. No i kiedy to zrobicie, to musicie poczekać parę dni, najczęściej jest to pięć dni, sześć i w tym czasie Wasz przedmiot pojawi się w Waszym magazynie, tak? Będzie on w Waszym magazynie i będziecie mogli zobaczyć jego zdjęcia, Q C i tak dalej. Będziecie mogli zobaczyć, jak to wszystko wygląda, quality check tak zwany. No i wtedy będziecie mogli kliknąć i zshipować po prostu Wasz przedmiot do Polski. Więc pamiętajcie, najpierw kupujecie przedmiot, płacicie za niego, potem y, czekacie, aż on przejdzie do magazynu i pojawi się w magazynie. Kiedy jest w magazynie, możecie na niego kliknąć i wtedy shipujecie go do Polski. No i jeszcze Wam powiem szybko, jak wygląda shipping. Shipping wygląda tak, że y, możecie sobie zawsze wejść, żeby sprawdzić na obliczanie towaru i sprawdzić, co będziecie potrzebować. Tutaj sobie możecie wszystko ładnie wpisać. Czyli na przykład możemy sobie sprawdzić przed tym wszystkim, przed zapłace, zapłaceniem shipa, ile mniej więcej ship będzie kosztować, czyli zapłaciliście już za, załóżmy za wasze buty i za waszą czapkę, no i czekacie, aż przyjdzie ona do waszego magazynu, no i w tym czasie sobie sprawdzacie, ile to będzie kosztować. Wpisujecie sobie załóżmy wagę, waga takich butów plus czapki to będzie, nie wiem, pewnie około tysiąc pięćset gramów. Rodzaj towaru wybieracie sobie, że to są brandsy, bo bierzecie sobie repliki jakieś różne i wpisujecie, że to będzie, no nie wiem, dwadzieścia na dwadzieścia na piętnaście centymetrów, tak, załóżmy. I klikacie zapytanie, no i pokazuje Wam, że będzie Was to kosztować na przykład dwadzieścia pięć dolarów. Im większa waga, tym bardziej się to opłaca. Wiadomo, im większa waga, tym paczka jest droższa, ale ogólnie bardziej się to opłaca, dlatego że ceny będą statystycznie mniejsze, więc zbierzcie kolegów i zapłaćcie za tą paczkę właśnie jakby tak wspólnie, wtedy będzie to tańsze, ale no ogólnie cena nie jest zła. Dodatkowo jeszcze macie te dziewiętnaście kuponów, które otrzymacie po logowaniu się z kodu, o którym Wam powiedziałem, z linku, o którym Wam powiedziałem. No i w takim sposobie zawsze wybieramy, pamiętajcie, D H L. D H L jest najważniejszy. Tutaj możecie sobie zobaczyć, że pięćset gram kosztuje około pięć dolarów. Plus macie dodatkowo jakieś koszty. No więc załóżmy, że kupicie sobie pięć, pięć, pięć kilo, bo to zapłacicie wtedy pięć razy dziesięć, czyli zapłacicie pięćdziesiąt dolarów za pięć kilo, plus e, jakaś tam cena logistyki, no około sześćdziesięciu paru dolarów za pięć kilo około zapłacicie. Więc nie jest to zła cena, dodatkowo użyjecie sobie kuponu, no i wybierając D H L-a nie macie praktycznie żadnego, żadnej szansy na celnika, dziewięćdziesiąt dziewięć procent, nawet dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć procent jest bez celnika. Ja sam zamawiałem D H L-em z pięćdziesiąt paczek i nigdy celnika nie miałem, więc polecam jak najbardziej. No i wydaje mi się, że w sumie to by było tyle. Pamiętajcie, żeby logować się właśnie z tego linku, o którym mówię, i dodatkowo y, szukać rzeczy w jakieś fajne sposoby, y, brać jakościowe rzeczy, zapłacić za nie, zapłacić za nie, podsumowując, tutaj w zamówieniach zapłacić, potem poczekać, aż będą w magazynie, w magazynie kliknąć shipuj, wcześniej sprawdzić sobie, ile będzie shipping kosztował, kliknąć na D H L, no i potem patrzeć na swoją paczkę, jak leci już do Was do Polski pod dom. To by było wszystko. Pamiętajcie, żeby jakoś zostawić łapkę, wy-, wysłać kolegom ten filmik, razem z nimi paczkę stworzyć, żebyście mieli taniej. No i do zobaczenia.